Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w ostatnim odcinku, już na sto procent ostatnim odcinku, choćby nie wiem jaki miał być długi, będzie to ostatni odcinek Residenta. Gadamy z grubym, uzbroiliśmy się po zęby, mamy wypchaną, wypchany ekwipunek wszystkim co się tylko da. Teraz tak, weźmy jeszcze do łapy broń tą, żeby ją po prostu przeładować. W razie czego. Zapisane, gościu mówi, że to już ostateczna bitwa, więc nas o tym uprzedza. Nie mogliśmy wykupić wszystkiego, bo no, nie uzbierałem siana, nie wiem gdzie jedną kuleczkę podziałem, prawdopodobnie gdzieś, gdzieś się zawieruszyła i nie mogłem im skorzystać z tej minigierki, w której wygrywamy bardzo drogocenne rzeczy.
Out of my way.
Serio. Tu widzę typowa zagrywka po to, żebyśmy jeszcze potracili trochę tej amunicji. No, dawać kolejnego. Tu? Tu. Wszystkie kule trafiam, bo nie ma miejsca już na porażkę. Jedziemy, nie powtarzamy tego. Ja na pewno tu mam wejść? Okej.
Ah, little Ava, my beautiful daughter.
Teoretycznie nie musieliśmy z nim walczyć, wystarczyło przebiec obok i tutaj wejść.
Come to me.
No tu majstruję.
Ava, is that you? Oh, how I've missed you! What? My power is leaving me!
Rose!
Co tu się dzieje? Czyżby dziecko na nią źle wpływało?
Miranda!
Interesting. Your body certainly isn't normal.
Give Rose to me! Now!
You will see. Once I kill you properly, every...
Get her now!
Dawaj dzieciaka. Uciekamy.
Let go!
I've spent a lifetime creating this moment, and you try to take it away from me.
Puszczaj.
I will take what is due. My desires will be fulfilled!
No!
Rose is mine!
What the fuck?
No dobra. Tu mamy począteczek walki. Teraz co będzie jej słabym punktem? W co tu trafiać?
You fulfilled your purpose, Mister Rose.
Ej, jakoś fajniej wygląda.
You disposed of my false children and awakened the glorious Megamycete. Now, please do not worry for little Rose. I assure you I'll provide her with true happiness.
O kurde.
So now you can die peacefully and permanently.
Not letting you get away.
There's nothing.
Czy ja by na pewno nią trafiałem?
I shall finish this.
Co to jest? Kurde.
Don't resist. Die. You understand the love of a parent and child.
O, amunicja mi z tego wypada.
How can you deny me?
Why the hell can't you realize Rose is my goddamn kid, not yours?
Co jest? Jak ona się przeistacza w co tylko zechce.
Your time is up! Now die!
O kurde.
I shall put you to rest.
No, kotełowi się pewnie podobała ta pajęcza matka teraz. Eee...
This is...
No kurde.
I've never seen a human live without his heart. Are you sure you're not?
No k-
The Megamycete saved me from the pits of despair.
Co już?
It granted me this splendid power!
Nie.
Yeah, right. All it's done is drive me nuts.
Okej, teraz lata. Wow, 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 wow.
Die.
Ła, ej, kurde.
Such vitality.
Oh, disgusting.
Dobra, mamy to. Gdzie ona jest?
Die and be swallowed into the Megamycete!
Oj, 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 coś co zabolało koleżaneczkę. O kurde.
Now, Mister Winters, I think it's time you left things in my hands. Go on, rest now.
Mhm.
The hell I will!
I will take back my daughter!
No nie, jeszcze...
Die, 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 die!
Kurczę, ale to zrobili. Nic nie widać kompletnie.
I understand your feelings, Mister Winters. Truly, I do. But this is...
O shit.
If I combine Rose with a Megamycete, my daughter will be made manifest at last!
Dobra.
I've waited a century, a century, all for this day.
Idealnie się schowałem akurat. Siema.
I can take any form I desire. A guest, a hound, even your lovely wife. After all, everyone dies.
O kurde.
Why do you interfere? Surely you have no need of Rose now, so close to death.
O, wow.
She's my goddamn daughter, you psycho!
O, ja, nie, nie, nie.
Your time is up!
Kurde, to nie jest karabin wcale.
Now die! I will not let him or anyone else take Rose or my daughter.
Gdzie to jest? No kurde. Muszę się wyleczyć.
But why? Why won't you die?
Trochę nie ma gdzie manewrować. Oho. Przeładujmy każdą broń.
I will take back my daughter! Die, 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 die!
Daj, daj, daj. Masz za swoje.
I'll take wonderful care of little Rose.
The villagers, those four children, they could do nothing to assuage my years of loneliness.
Ile razy w nią trzeba strzelić?
Ever think the problem might be you, Miranda? You're not capable of real love.
You still stand.
O kurde.
My wish will come. You walking corpse.
Dobra, no złapała mnie, także pewnie już półmetek będzie, skoro coś się zaczęło dziać, jaka cutscenka.
This is how you end it. To ensure I never see your face again.
Okej, mocno oberwała. Albo dalej niż połowa. Okej.
My daughter!
Co to za kakaowe oko na czole się zrobiło? Kurczę, stosunkowo nie była trudna, w sensie ja gram też na zwykłym poziomie. I tak naprawdę tylko uciekałem do boku. Myślałem, że to jeszcze z połowa będzie walki. Dowiemy się w końcu, kim jest ten Ethan? Że on jest taki nieśmiertelny i w ogóle bez serca? Nie, nawet się nie usmarała.
It's, it's all right, Rose. It's all right.
Oho. Tylko pytanie teraz, czy ta ręka odpadła, bo ona powinna już dawno odpaść. Czy co tu się dzieje?
Ethan! Ethan! Come on, Ethan. Come on, Ethan, wake up. Oh, no.
Oho. To jednak nie koniec.
Chris,
You did it. It's finished.
I think we've finished each other.
Ethan, we gotta move.
Ha, jak się cieszę.
A, to jest to wielkie coś, ale to tam zaraz powinien kliknąć ten... Wysadzić to wszystko. Pizdu.
Keep moving, Ethan. There's a bomb in that thing that'll blow this whole village sky high.
Mhm. Ale ta jego łapa jak wygląda dziwnie.
Hey, look at me. When I hit this trigger, we can't be anywhere near it.
On chyba umrze zaraz, bo on czyż serca nie ma chyba.
Ah, damn it. Mia's waiting for you. She's alive, you hear me? Alive.
Mia, I'm so sorry. I love you. Keep Rose safe.
Hey, hey. Hey. And you tell yourself. Now come on, it's not that much further.
Watch over her.
No, sporo przeszedł przez te dwie części, siódemkę i ósemkę.
Teach her to be strong.
Ethan.
God damn it.
I poświęcał już dla niej całkowicie. I wypadło mu to z ręki.
Goodbye, Rose and Mary.
Nie udało się.
Ethan.
A czy my w ogóle widzieliśmy kiedyś tą twarz Ethana, czy nie? Bo jakoś tak nigdy jej nie pokazują. Jakieś smutne chwile, co? Ale Capcom potrafi robić gierki. No nie ma co ukrywać, że każda część Residenta jest naprawdę świetna. To też jest niczego sobie. Takie dziewięć na dziesięć. Mia Khalifa czeka w helikopterze, widać.
Rose?
No i chyba muszą szybko uciekać, bo przecież siła wybuchu będzie ogromna.
Go. Go, take us up now.
Wait! Where's Ethan?
Get moving. We have to get clear.
No, we can't go, not without my husband.
Mia, sit down and strap in.
Not before you tell me where Ethan is. I know he wouldn't abandon us.
No jednak.
Tell me what's going on. Where? What was that?
I told you to sit down.
No. Where is he?
Chris, what have you done?
He's gone. I tried. He stayed so we could all escape. I'm sorry.
Tak było, poświęcił się, ale coś mi się wydaje, że Resident Evil dziewięć
Captain, you need to see this.
dalej będzie i ten.
B S A A Dead Sand Soldier.
Albo coś z tą córeczką będzie.
This is a bioweapon.
What the hell were they thinking?
O kurde. I mamy zapowiedź kolejnej części.
Orders, Captain.
Pick up the rest of the squad.
B S A A, jakaś organizacja, która
Plot a course for B S A A Europe H Q.
tworzy jakąś dziwną armię i teraz może być walka z nimi.
Someone's gotta pay.
Ładnie zapowiadają nową część. Bardzo ładnie. No, była to bardzo ciekawa część. Nagle z Luizjany do jakiejś rumuńskiej osady. Jakieś zamki, jakieś nowe bossy, tam takie całkowicie inne. No ciekaw jestem, co wymyślą nowego w kolejnej. Tu jeszcze przypomnienie tej książeczki. Albo dalsza część. Nie przypomnienie tego, jak to wyglądało, tylko Capcom Presents. A nie, jednak przypomnienie? Nie pamiętam, jak wyglądał początek. Czy to jest to samo, czy to jest coś nowego? A, bo to jest pokazanie pewnie, jak córeczka dorasta. Może w kolejnej części będziemy córką grać. I będzie, nie wiem, osiemnaście lat później. Nie, ale to chyba już było, bo pamiętam, że każdy tam jej coś podarował. No w każdym razie dotarliśmy do końca. dwadzieścia odcinków lub dwadzieścia jeden. Tyle nam to zajęło. Mogliśmy speedrunować, zrobić to o wiele szybciej. Nie wszystko złapałem, co się dało. Dużo przeoczyłem. Większość broni kupiłem, jaką mogłem. I to chyba tyle, poza Uzikiem, nie? Także dziękuję wam za uwagę. Ja tu tylko przewinę, dam skipa i zobaczę, co się będzie działo po skipie. Bo mnie to jeszcze ciekawi. Czy będzie jakaś cutscenka finałowa, finalna taka, wiecie. Będzie, tak czułem. Aha, dziecku znowu przeczytała tą samą baję. A nie. Córeczka.
Do you think the little boy will be able to touch the moon?
Nobody can touch the moon, it's too far away.
Coś mi się wydaje, że to jest osiemnaście lat później, nie?
Wait, what if he has a rocket ship?
Okay, then you can touch it, but it'd be very, very cold.
Wyrosła nam. Rose Pine Santa.
You were being silly.
W Stanach znowu żyją.
I don't think the moon feels like a
I think it does.
No ale ma trampeczki. Fajne. Bukiecik. Chyba na cmentarz do tatusia podjechała. Ethan Winters. Ta, do ojca.
Hey, Dad. Happy birthday. Sorry I missed last week. I have a lot of tests coming up. You know how it is.
Hmm. Smutny momencik.
Talk of the goddamn devil. Duty calls.
Uuu.
I love you.
Służba wzywa? Czyli jest pracowniczką tej korporacji teraz.
Yeah, I found her. Where else? Today of all days. <clears throat> We have a situation. You're needed. Evelyn.
Don't you ever call me that again.
Whoa, whoa, it's just a joke, Rose.
I can show you things even Chris doesn't know I can do.
Dobrze, pozamiatała nim.
Stand down. I can handle it.
Co?
She's just a kid.
Clean shot? Co jest?
Way to keep it together, Rose.
No, to mamy zapowiedź. Już na pewno.
You're a lot like him, you know.
Będziemy raczej grać nią. I ja już się domyślam, jak będą mody robić, jak będzie na golasa biegać.
I know.
Fajna giera. Polecam, naprawdę. Dobrze się w to grało. I koniec. Coś jeszcze? Czy to już tylko patrzymy, jak autko odjeżdża? On stoi w miejscu, czy jedzie? Hmm. Nieważne. To byłoby na tyle w następnej serii. Okej. Historia ojca jest skończona. To i teraz będzie, że historia córeczki się dopiero zaczyna. Mam kliknąć. Tutaj rezultat, jakiś coś tam. Wiadomo, nie śpieszyłem się zbytnio. No dobra, zapiszmy tu. Cyk. Skończone. Coś tu jeszcze się dzieje? Nie. Dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i spodziewajcie nowej serii na kanale już niebawem. Pa, pa.